Hej, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj sobie porozmawiamy o niewygodnym temacie, czyli o temacie oczywiście pieniędzy. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie, co tak naprawdę wpływa na koszt tworzenia fursuitu. Jakiś czas temu tak naprawdę robiłem o tym film, ale nie zaszkodzi go powtórzyć jeszcze raz, ponieważ temat ten przewleka się przez wiele grup i przez wiele osób i dużo osób do tej pory nie wie, że z przygotowaną kwotą do Fursuit Makera się po prostu nie idzie. Bo możemy pójść do Fursuit Makera i powiedzieć, że ej, co mi zrobisz za 2,5 tysiąca złotych? A Fursuit Maker ci powie, że za 2,5 tysiąca to może ci zrobić, ale dolarów, bo tak po prostu nieraz jest. Zacznijmy sobie od najbardziej oczywistych rzeczy, czyli koszt samych materiałów. Materiały kosztują zależnie od tego, gdzie się znajdują, jak są wykonane, jaka firma je tworzy i skąd one do nas przybywają. U nas na rynku polskim znajdują się odpowiednie materiały do tworzenia fursuitów, ale też może się tak zdarzyć, że będzie trzeba jakiś materiał po prostu skądś zamówić. Czy to ze Stanów, czy to z Niemczech, czy tutaj ogólnie z Europy, czy z Azji, etc. Miejsc jest po prostu wiele, których można po prostu wymieniać i niezależnie od miejsca, którego po prostu ściągamy to futro, trzeba opłacić na przykład cło, trzeba opłacić sam transport przesyłki, trzeba opłacić dany podatek, który znajduje się w danym państwie lub jego regionie. Jakby w każdym państwie te podatki są inne, na przykład coś kosztuje, dajmy na to 100 dolarów, no to w jednym stanie to będzie kosztowało 120, w Niemczech zaś będzie kosztować 60 euro, etc. Przykładów jest po prostu wiele i trzeba po prostu na to zwrócić uwagę. Trzeba zwrócić też uwagę na to, jakie kolory dobieramy, bo każdy odcień czy rodzaj futra, czy długie, czy krótkie, czy jakiś typ poszczególny futra też kosztują swoje za metr bieżący. Dwa kolory białe tak naprawdę mogą kosztować różne ceny, a są kolory, które po prostu są od siebie droższe i dajmy na to za fioletowy zapłacimy więcej niż za czarny. Takie są po prostu różnice cenowe i zależnie od sklepu, który wybieramy, bo każdy też ma swoje ceny. Kolejną rzeczą oczywistą jest, skąd bierzemy bazę, z czego ta baza jest wytworzona, czy to jest zrobiony wydruk 3D, czy pianka, czy projekt jest kupiony, czy jest stworzony od początku. Są na przykład fursuit makerzy, którzy robią od podstaw model, na przykład dajmy na to w wydruku 3D, specjalnie pod klienta. Są fursuit makerzy, którzy mają gotowe bazy i po prostu wybieramy sobie spośród gotowych modeli baz, które nas po prostu interesują. No pianka to niezależnie od tego, w jakim sklepie ta pianka jest kupiona, czy jest po prostu kupiona przez internet, czy gdzieś na miejscu, jak długo trwa obróbka. Też na cenę wpływa na przykład skomplikowanie naszej własnej fursony, ile ma kolorów, jakie ma na sobie wzory, czy trzeba używać aerografu do stworzenia jakichś tam wzorów. No naprawdę tego jest multum. Już nie będę wspominał nawet o rodzaju fursuitu, bo na przykład dajmy na to tony, semitony i realki będą też się od siebie różnić cenowo. Opierajmy się na podstawie headów. Na przykład realka będzie, dajmy na to, 2 razy droższa niż tony. To wszystko zależy oczywiście od fursuit makera, więc nie chcę tutaj mówić, że tak akurat może być, a to jest po prostu czysty przykład. I chciałbym dorzucić jeszcze jedną rzecz, bardzo mocno kontrowersyjną, przynajmniej u nas w Polsce. I zadam wam jedno pytanie. Co myślicie o wycenach fursuitów? I lecicie, dajmy na to, do fursuit makera i pytacie się, ej, ile może kosztować, dajmy na to, taki fursuit mojej fursony? I wy przygotowujecie się, dajmy na to, że za heada zapłacicie 2000 zł i na przykład wam fursuit maker mówi, że jednak nie. Czy wyceny samych fursuitów powinny kosztować? Bo według mnie jak najbardziej. Spójrzcie na to z takiej strony. Fursuit maker musi poświęcić swój czas, bagatela nawet jakby to była, nie wiem, godzina, dwie, żeby zrobić research, skąd futro może wam zamówić, ile tego futra potrzebuje, jakie wzory będą tworzone na waszym fursuicie. Mi się wydaje, że godzina czasu czy 2 godziny czasu to jest naprawdę spory kawał dnia. Robiąc dla was research i wycenę fursony, mógłby równie dobrze w tym samym czasie kończyć pracę dla innego klienta. Wiem, że to jest temat kontrowersyjny u nas w Polsce, ale zadajcie sobie pytanie, czy na przykład jak jedziecie do warsztatu samochodowego na diagnozę pojazdu, podpinają wam komputer, biorą za to opłatę? Oczywiście, biorą za samo podpięcie komputera do samochodu, też są robione opłaty. Za brak naprawy przy samochodzie, tylko sama diagnoza problemu w waszym samochodzie też jest po prostu z góry płatna. I według mnie sam research czy samo przygotowanie wyceny dla waszego fursuitu też powinno posiadać swoją cenę. I zadam wam pytanie, które wy odpowiecie w komentarzach. Co wy myślicie o tym? Czy wyceny fursuitów powinny być płatne? Według mnie tak, ale liczę na wasze odpowiedzi w komentarzach. To byłoby na tyle. Dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie. Na razie, cześć. Yo!